Serio? Naprawdę, Janusz?
Co?
Gówno. To, stary pierdzielu, że jest trzeci dzień nowego roku, a tobie się na puszczanie petard zebrało.
Tak jej powiedziałam, a ta się obraziła na 2 tygodnie. Dosłownie, nic do mnie nie pisała. Ja do niej, hej, co tam, może jakieś pogaduchy? A ona nic. No ale odezwała się po tych 2 tygodniach i powiedziała, że nawet już nie pamięta, o co się pokłóciłyśmy. Czajcie akcję? Mówię wam, ja mam wszystkie przyjaciółki takie krejzolki jak ja. <laughs>
Dobra, popraw krawat. O, idealnie. Wchodzisz, przedstawiasz się i zachowujesz się jak prawdziwa policjantka. No, jazda! Dzień dobry. Aspirantka Zając się nas... K***wa.
Dzisiaj zaczniemy od afery z Radiem Trójka. Chcemy zapewnić naszych widzów, że w Cebula TV nigdy nie dojdzie do sytuacji cenzurowania piosenek i newsów z 3 powodów. Nie mamy budżetu na puszczanie byle jakich piosenek. Nadajemy z piwnicy mamy Wacka i jedyne, co nam grozi za nieposłuszeństwo, to odłączenie routera od internetu. Cebula TV to ostatnie miejsce obiektywnych wiadomości. <coughs> Stefan, czy możesz przestać? Powtarzam ci po raz 5, nie jestem chora, mam alergię na pyłek!
Kiedy mama wyłączała telewizyjną bajkę, chłopiec w pośpiechu odstawiał kubek z wodą, żeby zawołać nie. Jeśli babcia namawiała go, by ubrał kurtkę przed wyjściem na spacer, to maluch nie dawał się przekonać i po chwili w całym domu rozlegało się donośne nie. Odtąd trzeba było bardzo się natrudzić, żeby zamienić nie w tak. Pluszowy kotek chce iść z nami na spacer, mówiła babcia. Co ty na to? Ubierzesz kurtkę? Tak, wołał Borys i już biegł do drzwi. Borys, oddaj mi pluszaka, masz tu autko. Chcesz? Szeptała tajemniczo Michalinka. Tak, krzyczał chłopczyk i już był przy siostrze. Na szczęście z czasem proporcje między nie a tak wyrównały się, bo Borys odkrył, że słowo tak jest też bardzo ważne.